Today we'll be discussing the French Revolution. Po szwedzku nazywa się to Franska Revolutionen. Będziemy badać pytanie, co sprawia, że ludzie ścinają swojego króla. Do tego ostatecznie doprowadzi nasza dyskusja. Zanim jednak tam dotrzemy, musimy zrozumieć przyczyny, które doprowadziły do tej rewolucji. Co sprawia, że całe społeczeństwo może stanąć na głowie, obalić panującego króla i wynieść do władzy nowych przywódców? Jeśli masz swoją kartę notatek, przejdź proszę do strony 5. Na początek pierwszą przyczyną jest społeczeństwo stanowe, po szwedzku ståndssamhället. Na szczycie mamy króla, poniżej szlachtę, duchowieństwo, a potem mieszczaństwo i chłopów. Zdecydowaną większość stanowili chłopi i mieszczanie. Zgodnie z prawem to oni byli zobowiązani do płacenia wszystkich podatków. To niesprawiedliwy system, w którym szlachta i duchowieństwo cieszą się licznymi przywilejami. Na przykład nie muszą płacić żadnych podatków. Najbogatsi więc nie dokładają się do podatków, podczas gdy ci, którzy mają najmniej, płacą najwięcej. System ten tworzy powszechne niezadowolenie we Francji i to właśnie to niezadowolenie ostatecznie napędzi wybuch rewolucji francuskiej. Kolejną przyczyną rewolucji francuskiej jest wojna. Francja brała udział w wojnie siedmioletniej, którą przegrała, a także uczestniczyła w amerykańskiej wojnie o niepodległość. Jeśli chcesz dowiedzieć się o tym więcej, możesz obejrzeć film o rewolucji amerykańskiej. Wojny są niezwykle kosztowne, więc król Ludwik potrzebował jeszcze więcej pieniędzy, niż już wpływało do skarbca. Co więc zrobił król Ludwik, by zdobyć dodatkowe środki? Pozwolił szlachcie kupować stanowiska, czyli prestiżowe posady, oraz przywileje, czyli szczególne korzyści, a także ziemię, aby zebrać dodatkowe fundusze. Jednak to uczyniło szlachtę jeszcze potężniejszą, podczas gdy władza króla nadal słabła. Dodatkowo wielu chłopów dzierżawiło ziemię od szlachty. Gdy szlachcie pozwolono kupować więcej ziemi, chłopi musieli płacić im jeszcze wyższe czynsze. Płacili więc i podatki, i czynsze szlachcie, która sama żadnych podatków nie płaciła. Chłopi postrzegali to jako głęboko niesprawiedliwe, bo szlachta bogaciła się, nie dokładając się do wspólnego dobra. To doprowadziło do narastającego przekonania na ulicach Francji, zwłaszcza w Paryżu, że szlachta i król są ze sobą w zmowie, zasadniczo sprzymierzeni przeciw ludowi. To poczucie budziło w ludziach ogromny gniew. Raz jeszcze narastające w całym kraju niezadowolenie jeszcze się wzmogło. Kolejną przyczyną jest nadmierna rozrzutność króla. Mimo nieurodzaju prowadzącego do niedoborów żywności, król nie oszczędza. Zamiast tego nadal wydaje wystawnie, bo uwielbia urządzać wielkie bale. Te wystawne wydarzenia pochłaniają ogromne sumy. Oczywiście chłopów nie zaprasza się na takie przyjęcia.
Uczestniczy w nich tylko szlachta. W pałacu w Wersalu, który widzisz w tle, jest obfitość jedzenia, drogich win i luksusowych strojów. Część szlachty mieszka nawet w pałacu, by móc bawić się bez przerwy. A więc podczas gdy we Francji brakuje chleba, w Wersalu trwa nieustanna uczta i przytłaczający przepych. Rozrzutność pary królewskiej w połączeniu z nieurodzajem prowadzi do poważnych niedoborów żywności. Gdy król Ludwik spogląda na swój budżet, widzi, że pieniądze się kończą. Wie, że powinien oszczędzać, ale fatalnie radzi sobie z finansami i wciąż wydaje. Co więc robi król, by rozwiązać tę sytuację? Podnosi podatki chłopom. Ludzie zaczynają czuć, że król i szlachta grają do jednej bramki. Słabe zbiory powodują niedobór chleba we Francji, a jednocześnie ludzie słyszą o wielkich przyjęciach w Wersalu. Na dodatek podnosi się podatki. Podsumowując nieco, w lewym górnym rogu mamy wojnę siedmioletnią i koszty związane z wojną o niepodległość. Mamy też wystawne zabawy Ludwika w Wersalu, co prowadzi do wzrostu podatków nakładanych na chłopów. Dodatkowo król sprzedaje ziemię i inne aktywa szlachcie. Słabe zbiory skutkują niedoborem chleba. To z kolei prowadzi do wzrostu cen, a w konsekwencji do głodu. Gdy czegoś brakuje, ceny rosną, a ludzie cierpią z powodu głodu. Mamy społeczeństwo stanowe oraz inspirację Amerykanami. Podczas wojny o niepodległość Amerykanie zdołali uwolnić się spod władzy króla, co sprawiło, że ludzie zaczęli się zastanawiać, czy król w ogóle jest potrzebny. Te wszystkie czynniki prowadzą do pogarszającej się sytuacji chłopów i wzrostu niezadowolenia, podczas gdy wpływy szlachty rosną, a władza króla słabnie. Ostatecznie prowadzi to do wybuchu rewolucji. Społeczeństwo za chwilę stanie na głowie. Ci, którzy dotąd dzierżyli władzę, stracą ją, a zostanie ustanowiony zupełnie nowy porządek. Ale kto ma władzę teraz? Obecnie szlachta i król. Jednak to wkrótce się zmieni. Jeśli masz swoją kartę notatek, przejdź proszę do strony 6. Przed rewolucją istniała instytucja zwana Stanami Generalnymi, gdzie każdy stan miał jeden głos. Po szwedzku Generalständerna. System ten oznaczał, że chłopi zawsze przegrywali, bo szlachta i duchowieństwo zwykle głosowali razem, pozostawiając chłopów bezsilnymi, mimo że stanowili większość. W odpowiedzi chłopi utworzyli własne zgromadzenie, Zgromadzenie Narodowe. Chodziło o to, by każdy delegat miał jeden głos. Gdyby to zgromadzenie zwyciężyło, największą władzę mieliby chłopi. Naturalnie król nie był zadowolony, gdy usłyszał, co zrobili chłopi. Już wcześniej tracąc władzę i wpływy, król zdecydował się zamknąć chłopom dostęp do sali, w której mieli się spotkać. Chłopi jednak się nie poddali. Zamiast tego zebrali się w sali do gry w piłkę, rodzaj sali gimnastycznej. Obraz za mną przedstawia moment ich spotkania w tej sali.
Tam złożyli przysięgę, znaną po angielsku jako Tennis Court Oath, że nie opuszczą miejsca, dopóki Francja nie będzie miała nowej konstytucji. Po szwedzku to wydarzenie nazywa się Eden i bollhuset. Tymczasem na ulicach Francji narastały niepokoje. Miało dojść do bardzo ważnego wydarzenia – szturmu na Bastylię. Bastylią był więzieniem, do którego często trafiali ci, którzy sprawiali kłopoty królowi, na przykład osoby krytykujące władzę królewską. Lud czuł się zagrożony przez wojsko, które było uzbrojone, więc uznał, że potrzebuje broni. W Bastylii znajdowała się zarówno broń, jak i proch. Lud zdecydował się szturmować Bastylię i atak zakończył się sukcesem. To działanie zainspirowało innych i wkrótce część Francji ogarnął bunt. Aby zapobiec eskalacji, szlachta ustąpiła i została zmuszona do dostosowania się. Teraz wszyscy musieli płacić podatki. W tym momencie pojawił się pomysł sporządzenia Deklaracji Praw Człowieka. Oto cytat z niej. Wszyscy ludzie rodzą się wolni i równi w prawach. Okres ten był kluczowym początkiem rewolucji. Szlachta i król zostali zmuszeni do dostosowania się do tych zmian. Następnie mamy Marsz Kobiet, kiedy kobiety wyruszyły w kierunku Pałacu Królewskiego w Wersalu. Wciąż brakowało chleba, a kobiety chciały przeciw temu zaprotestować. Maszerowały od ratusza do Wersalu. Gwardziści, nie chcąc skrzywdzić kobiet, pozwolili im wedrzeć się do pałacu. Rodzina królewska próbowała uciec, ale została objęta aresztem domowym. Przeszliśmy więc od króla o władzy absolutnej do króla, który jest zamknięty i nie może wyjechać. A co dzieje się dalej? Król zostaje stracony. Podczas jego procesu znaleziono dokumenty świadczące o tym, że działał przeciw rewolucji, a co za tym idzie, przeciw Francji. Próbował skłonić inne państwa do interwencji, aby mógł odzyskać władzę. Króla zabrano więc na gilotynę. Został stracony w styczniu 1793 roku. Jego ostatnie słowa przed ścięciem brzmiały: wybaczcie im, nie wiedzą, co czynią. Przeszliśmy zatem od króla, który miał całą władzę, albo przynajmniej jej znaczną część, do ściętego monarchy. Sposób, w jaki lud potraktował swojego króla, był czymś całkowicie nowym i bez precedensu. Teraz wprowadzamy nową postać tej historii. Maximilien Robespierre był czołową postacią rewolucji, adwokatem i politykiem Jakobinów. Znany był z wiary w demokrację i sprawiedliwość. Jednak po śmierci króla rewolucja wymknęła się spod kontroli, a gilotynę zaczęto stosować coraz częściej. Gilotyna, stosunkowo nowy wynalazek, stała się ściśle kojarzona z rewolucją francuską ze względu na powszechne użycie do egzekucji. Robespierre i Jakobini zaczęli przeprowadzać czystki polityczne, skazując na śmierć każdego, kogo uznali za zagrożenie dla rewolucji.
Okres ten nazywa się rządami terroru, po szwedzku skräckväldet. Nie wolno było kwestionować rewolucji. Kto to robił, ryzykował egzekucję. Tysiące ludzi, głównie ze szlachty i dawnych zwolenników króla, zostało wówczas straconych. Ludzie żyli w ciągłym strachu, że staną się kolejną ofiarą. Bali się mówić otwarcie i byli wobec siebie podejrzliwi. Nawet osoby tylko podejrzewane o bycie przeciw rewolucji ryzykowały wysłaniem na gilotynę. Był to czas grozy, stąd nazwa rządy terroru. Rewolucja wymknęła się spod kontroli i nawet niewinni mogli stać się ofiarami. Robespierre, przywódca rządów terroru, ostatecznie sam trafia na gilotynę. Rewolucja obraca się przeciw swoim twórcom, a Robespierre traci głowę od tej samej gilotyny, dzięki której utrzymywał władzę. Teraz do historii wkracza Napoleon. Przejmuje władzę i ogłasza się cesarzem, co oznacza formalny koniec rewolucji. Idee równości i demokracji nie w pełni się urzeczywistniają, ustępując miejsca cesarzowi, absolutnemu dyktatorowi. To rodzi ważne pytanie, czy rewolucja zakończyła się sukcesem, czy porażką? Warto się nad tym zastanowić. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że rewolucja poniosła porażkę, skoro zakończyła się objęciem władzy przez nowego dyktatora. Jednak w trakcie rewolucji zaszło wiele znaczących zmian. Stary system, w którym król i szlachta mieli całą władzę, został rozmontowany, a nowe idee dotyczące praw człowieka i prawa niezależnego od kościoła nabrały znaczenia. Sam Napoleon był produktem tych zmian i choć był dyktatorem, wprowadził wiele idei rewolucji, takich jak nowe prawa w kodeksie Napoleona. Można więc powiedzieć, że rewolucja jednocześnie się powiodła i nie powiodła, zależnie od punktu widzenia. Możesz teraz przejść do strony 7 w swojej karcie notatek. Dotarliśmy do sekcji o skutkach rewolucji. Napoleon prowadził wojny w całej Europie, szerząc ideę, że władza powinna pochodzić od ludu. Idea ta rozprzestrzeniła się po Europie, a wiele z tych koncepcji wyrasta z rewolucji francuskiej. Wracamy raz jeszcze do pytania, czy rewolucja była udana? W drugiej perspektywie rewolucja francuska była kluczowym elementem demokratyzacji Europy. Zniesiono przywileje szlachty, bezpośredni skutek rewolucji. Pochodzenie człowieka stało się mniej istotne, a na znaczeniu zyskały kompetencje. To, co ktoś potrafi, bardziej niż to, w co się urodził. Widzimy zmianę w całej Europie, gdzie system stanowy zaczyna się rozpadać. Choć szlachta wciąż zachowała pewną władzę i wpływy, zaczęła tracić grunt pod nogami. To istotny skutek rewolucji francuskiej. Co więcej, rewolucja doprowadziła do tego, że więcej ludzi zyskało prawa i możliwość wpływania na swoje życie oraz społeczeństwo. Idee rewolucji, wolność, równość i braterstwo zainspirowały wiele innych narodów do walki o własne prawa i wolności.
Dlatego możemy uznać, że w długim okresie rewolucja była sukcesem, nawet jeśli nie osiągnęła wszystkich swoich celów od razu. Na koniec tego filmu poświęć chwilę liście po lewej stronie. Zawiera ona kluczowe idee, które musisz zrozumieć. Przede wszystkim ważne jest, aby dobrze pojąć przyczyny i konsekwencje rewolucji francuskiej. Pomyśl, co ją wywołało i co z niej wynikło. Następnie porównaj rewolucję amerykańską i francuską. Jakie podobieństwa dostrzegasz, a jakie różnice się wyróżniają? Koniecznie wróć do poprzedniego filmu o rewolucji amerykańskiej, aby ułatwić sobie te porównania. Na koniec nie zapomnij sprawdzić ważnych pojęć wymienionych w opisie filmu. Pomogą ci solidnie zrozumieć materiał. Jeśli czujesz niepewność, śmiało obejrzyj film ponownie, aby wszystko sobie rozjaśnić. Dziękuję za uwagę, a gdy będziesz gotowy na dalszą naukę, kliknij tutaj u góry, aby przejść do następnego filmu.